Dzień dobry, szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w tą sobotę. I pytanie, które chcę postawić, jest bardzo konkretne i bardzo osobiste. Osobiste dla Ciebie. Czy wierzysz w miłosierdzie? Zapraszam, bądź razem ze mną przy Słowie Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym samym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Grzesznicy są gdzie? Tam? Czy mówiący do was? A kto jest gorszy? Ci właśnie yy, Galilejczycy, ci z Siloam, czy ty, ja? I kto jest gorszy? Tak? Yy, Kto jest większym grzesznikiem? Tamten, co ucierpiał, tam, gdzie była wojna, tam, gdzie zdarzył się jakiś wypadek, nieszczęście, to byli więksi grzesznicy. Mamy tendencję, żeby, tą złą tendencję, żeby porównywać się z innymi. Bardzo często mówimy, przecież nie jestem taki zły, albo dobrze, że nie jestem jak tamten człowiek. Czy rzeczywiście w oczach Bożych jest to słuszne? Tak powiedzieć? Absolutnie nie. Ty nie znasz serca drugiego człowieka, nie wiesz, dlaczego tak, a nie inaczej postępuje, a już osądziłeś, osądziłaś. No właśnie, To pytanie, które postawiłem, czy wierzysz w miłosierdzie, jest bardzo istotnym pytaniem, dlatego że łatwo się mówi o miłosierdziu. To nośne słowo. Ale miłosierdzie trzeba czynić, a pierwszym takim aktem miłosierdzia jest właściwe myślenie. Myślenie takie Jezusowe. A jakie jest Jezusowe myślenie? No ono jest wyrażone właśnie w tej przypowieści o nieurodzajnym figowcu. Przynosisz owoc? Łatwo jest pokazać drugiego człowieka, tamten nie przynosi owocu, tamten robi źle. A ty? Może patrząc tak po ludzku, tamten czy tamta mają większe grzechy, a ty mniejsze. Ale przed Bogiem może to, że yy, no jakiegoś grzechu nie popełniasz, ale nie wypełniasz do końca woli Bożej, bo ci się nie chce, bo uważasz, że tak jest lepiej, jak jest, nie? To może to jest gorszą winą, mając poznanie Jezusa, bliskość Jezusa, doświadczenie. Niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, jacy jesteśmy, wszyscy potrzebujemy miłosierdzia. I to miłosierdzie zmienia świat. Niesamowita jest ta dzisiejsza przypowieść, tak? Że my też byśmy chcieli tak wyciąć zło, tak wyciąć człowieka, tak, bo popełnił coś złego, czasem okropny jakiś grzech. A co robi Bóg? Bóg wciąż troszczy się o ludzi. Bóg wciąż daje szansę. Bóg nie nudzi się przebaczeniem. Bóg nie mówi, dopóki żyjesz, przegiąłeś, koniec, już nie ma. Nie ma ratunku, nie ma miłosierdzia, już się wszystko skończyło. Nie, Bóg jest miłosierny, Bóg walczy o człowieka. Jezus potrzebuje ciebie, abyś był zwiastunem, zwiastunką Bożego miłosierdzia. My wiele o miłosierdziu Bożym mówimy, ale w kontekście kultu. A ważniejsze niż odmawianie koronki, czczenie obrazów, nawiedzanie sanktuariów Bożego Miłosierdzia, ważniejsze jest głoszenie miłosierdzia, czyli Ewangelii łaski. Że zbawienie jest za darmo, dane przez Jezusa Chrystusa, dostępne przez wiarę, że Bóg przebacza, że Bóg podnosi, że wciąż jest nadzieja. To jest pierwszy akt miłosierdzia, a potem dopiero kult, pobożność, jakieś, no właśnie, takie, takie religijne odniesienia, ale pierwsze to ma być to głoszenie orędzia, czyli głoszenie Ewangelii, głoszenie Jezusa. Bóg cały czas walczy o nas. Bóg cały czas walczy o ciebie. Bóg cały czas walczy o mnie. I to jest ta Jego postawa. I jeszcze na ten rok go zostawię. I jeszcze na ten rok. I tu nie chodzi o lata. Tu chodzi, jeszcze żyję, jeszcze, jeszcze pracujemy, jeszcze damy radę, jeszcze się będzie nawracał. To jest piękne.
Dożyczę każdemu z nas, Tobie i sobie, byśmy byli takimi apostołami miłosierdzia, byśmy przez te okulary miłosierdzia patrzyli na wszystkich ludzi, byśmy prawdziwie miłosierdzie czynili i by tą postawę miłosierdzia inni mogli usłyszeć w naszych słowach, zobaczyć w naszym spojrzeniu i w naszym stylu życia. Bądźmy miłosierni, bo Bóg jest miłosierny. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę dobrej soboty i zapraszam Was jutro.